Cześć, witam na kanale Infouprawa. W tym roku posadziłem 4 borówki w donicach. I tak, są już pierwsze wnioski, które można wysnuć. Tu mamy dwie borówki posadzone w torfie kwaśnym. Tu mamy dwie borówki posadzone w torfie odkwaszonym i bardzo duża jest różnica. No, torf kwaśny zrobił swoje i borówki rosną o wiele lepiej, a to były praktycznie takie same krzaki. Tutaj też wspomnę, że dałem do jednej z donic w torfie kwaśnym mikoryzę, do jednej z donic w torfie odkwaszonym też dałem mikoryzę i na ten moment nie ma aż takiej zauważalnej różnicy. Zresztą spójrzcie sobie, czy wywnioskujecie, że jakiś krzak, że do jakiegoś krzaka została dana mikoryza. Spójrzcie sobie na te borówki, według mnie nie ma dużej różnicy. Niepokojące jest to, że mogą mi te borówki zimy w donicach nie przetrwać. Miejmy nadzieję, że przetrwają, aczkolwiek może zdarzyć się, no może to się potoczyć różnie. Dobrze by było, jakbym te borówki w donicach opatulił choćby styropianem, ale nie zamierzam tego robić. Jak przetrwają, to przetrwają, nie przetrwają, to nie przetrwają. Jest duża szansa, że te borówki przetrwają, mają duże doniczki, zresztą one, jak były sadzonki takie małe, w takich małych, to też przezimowały zimę, więc myślę, że tutaj też jest duża szansa, aczkolwiek no różnie to niestety może być. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.